Będzie filmik dla pani Jolanty. Pani pyta o związek. Spójrzmy sobie, jaka runy tutaj, jakie runy towarzyszą. Już patrzymy sobie, Jolanta. Pierwsza runa Odala, czyli coś związanego z rodziną, z przyjaźnią przede wszystkim, z takim ciepłem. Następna runa jest to runa Jera, czyli zaczyna się właściwie nowy etap. Zaczyna się, zaczynają się żniwa, czyli zaczyna się coś fajnego tutaj układać, jest jakiś ruch, działanie. I mamy runę Ekwas, czyli jest to coś na stałe. Jest to coś na stałe, może czasami nie przynieść jakichś dobrych rzeczy, ale trzeba być wytrwałym. Trzeba być wytrwałym, bo to, co jest, to jest bardzo rodzinne, bardzo przyjazne. Pani Jolanta pyta o związek. Spójrzmy, jakie karty towarzyszą związkowi. Już patrzymy sobie. Jolanta. Tutaj pierwsza karta mówi o właściwie takim dążeniu. Dążeniu, jakichś wartościach materialnych, o takim praktycznym, bym powiedziała, związku. Karty pokazują transformację, ale też jakąś przepaść. Jest diabeł. Pomimo tej karty transformacji mogą być okresy takiej przerwy, mogą być okresy przerwy, ale potem jakby powrotu. Jest to bardziej na tle takim, powiem, bardziej praktycznym relacja. Spójrzmy sobie, co mówią karty uzdrowienia na temat tej relacji, co powinno być może zmienione. Tutaj trzeba ciągle coś wymyślać. Tutaj trzeba ciągle coś dodawać. Jest karta kreatywności, jest karta działania. Pomimo takich dołków i tak ten związek istnieje i będzie istniał, ale powinno być bardziej ciekawie. I spójrzmy, jakie są wiadomości tutaj od kart. Już patrzymy. Karty pokazują klepsydrę, czyli też czas, to jest oczekiwanie. Karty pokazują, no właśnie, cierpliwość. W pewien sposób takie partnerstwo, tak jakby ktoś komuś pomagał, wyciągał rękę, pomagał, wyciągał. Ale jest to stałe, jest to tutaj karta właśnie stałości, jest karta takich fundamentów, pomimo, pomimo różnych rzeczy. Czasami mogą być takie trudne rzeczy gdzieś się wydarzać, ale pomimo tego trwacie, trwacie cały czas. Jest to przyjaźń, jest to przyjaźń taka, bym powiedziała, praktyczna. Praktyczna z tego względu, że ktoś na kimś właśnie korzysta. Pozdrawiam.